Siemanko, witam was wszystkich na nowym kanale, który prowadzę z moim kolegą, co wam się tu wyświetla, jest online. Czyli tak, w pierwszym odcinku będzie pokazanie kont z jego ekranu i z mojego ekranu. Czyli wkleimy to z dwóch ekranów. Zobaczycie jego konto, moje konto. Aktualnie mam 3056 pucharków. Na tym kanale będą serie z Brawl Starsa, różne otwórz i graj. Może być na przykład jakieś openingi. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli. Jakieś nowe, inne gry na przykład, albo serie, które z Brawl Starsa mam nagrać. No i tak, pucharki mamy. Tutaj mam wszystko podblokowane. Mam walkę z bossem. Akurat. I moi zadymiarze. Czyli Shelly, 13 ranga, Nita, 12 ranga, Colt, 11, Bull, 15, Jessie 11, Brock 11, Dynamike 9, Bull 10, El Primo 13, Barley 11, Poco 11, Rosa 14, Rico 11, Darryl 10, 11, Carl, Piper 10, Frank 12 ranga, Mortis 9 ranga i Spike 11. Brakuje mi Penny, Pam, Bibi, Tare, Gina, Kruka i Leona. Spike'a trafiłem z zwykłego Brawlboxa. Także bardzo fajnie. Gina trafiłem z Big Boxa. Nie Gina, przepraszam bardzo. Mortisa. Także z mojej strony to tyle. Pokazanie kanałów. W następnym odcinku pokażemy wam nasz klub, do którego możecie dołączyć. No i tyle, kończę i zobaczycie ekran. Za sekundę. U mnie to będzie... No, u mnie to będzie więcej troszkę. U was to będzie za sekundę. U właśnie mojego kolegi.
Siemanko, ja jestem Wituś i przed chwilą widzieliście konto Kicka. Teraz będziecie widzieć moje. Moje konto wygląda jak standardowe gracza Brawl Stars. Moje konto wygląda tak, moje karty tu są. To jest nasz wspólny kanał. Ja wam życzę miłego dzionka. Do zobaczenia. Cześć.